E, No myślę, że dzisiaj e, dobry mecz w naszym wykonaniu, ponieważ em, wszystko, wszystko poszło zgodnie z planem. Wynik był e, trzy zero dla nas, więc e, cieszę się. E, Grało mi się dobrze, cieszę się, że gdzieś tam drużynowo zagrałyśmy nie najgorszy mecz, wiadomo, gdzieś tam momentami było ciężko, ale koniec końców widzę teraz wynik osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, więc e, mecz był całkowicie pod naszą kontrolą. E, Bardzo się cieszymy, że udało nam się awansować do kolejnej rundy. Był to nasz cel, założy, założyłyśmy sobie go wcześniej, więc e, to cieszy. No, co mogę powiedzieć? Walczymy dalej, przed nami jeszcze jeden mecz w Lidze Mistrzyń, dopiero później kolejna faza, więc e, dużo grania przed nami.
Tak, porównując ten pierwszy domowy mecz, to myślę, że, że ten był trochę łatwiejszy moim zdaniem. Nie wiem, czy to była wtedy kwestia pierwszego ligowego meczu, czy yy, gdzie doszedł wtedy stres, czy, czy teraz już po prostu jesteśmy tak pewne siebie i idziemy w dobrym kierunku i z czasem coraz lepiej gramy, także to jest na pewno budujące i naprawdę brawo dla całej ekipy, bo naprawdę fajnie zagrałyśmy. Myślę, że tam nie było zbyt wielu zaskoczeń. Jedynie co, no to miałyśmy o tyle może że łatwiej, bo ich podstawowej zawodniczki nie było, która od dłuższego czasu nie gra, więc też gdzieś tam był to dla nich minus i no i ta rozgrywająca nam nastukała trochę za dużo punktów, ale to było wliczone w koszt, także brawo.